The Books of Unwritten Tales to urzekająca, pełna świetnego humoru przygodówka typu point and click. Czyli wiadomo, celujemy kursorem i klikamy, a gra gra. Gra opowiada historię pewnej trójki bohaterów, którzy wyruszają w długą i niebezpieczną podróż, aby ocalić fantastyczny świat, w którym oczywiście żyją elfy, krasnoludy, czarodzieje i gadające zwierzęta. Nie ma gadających kamieni niestety. Ktoś może powiedzieć, że to już przecież kiedyś było. Niezupełnie. Elementem wyróżniającym tytuł jest jego humor. Groteskowy, ironiczny, taki troszeczkę angielski, powodujący trudne do powstrzymania eksplozję śmiechu. To zasługa po części mocno oryginalnych postaci pobocznych, ale także po części zasługa świetnie napisanego scenariusza, w którym nie brakuje odniesień do współczesnej popkultury, do Władcy Pierścieni, Harry'ego Pottera, a nawet World of Warcraft. Sławek Serafin z serwisu gram.pl wystawia wysoką dziewiątkę, chwaląc grę za świetny humor oraz bardzo estetyczną oprawę wizualną i dźwiękową. Z kolei Tomasz Mochocki z Gamezilli wręczył grze 8,5 punkta, narzekając na zbędne elementy zręcznościowe, które troszeczkę psują zabawę. Metacritic wziął wszystkie oceny, zgarnął je do kupki i wyszło mu 83%, a my rozdajemy darmowe egzemplarze gry. Szczegóły pod koniec programu.